Takie pytanie może troszeczkę przewrotne, dlatego że media jak zwykle czuwają i wywołałaś niemały rozgłos tym, że wybrałaś wózek jedynie za 2000 zł. Powiedz mi, co ty możesz powiedzieć celebrytkom, których wózki potrafią kosztować tyle, co mały samochód średniej klasy?
Ale wiesz co, szczerze uważam, że to nie jest moja sprawa, kto jakim wózkiem jeździ. Wybrałam ten wózek, bo mi się podobał, jest wygodny i jeździ, spełnia swoją funkcję. Ale oczywiście myślę, że zwłaszcza przy pierwszym dziecku jest taka chęć, żeby mieć wszystko najpiękniejsze i najmodniejsze i najbardziej pasujące do siebie, więc jak najbardziej to rozumiem i uważam, że jeżeli ktoś kogoś stać i ma na to ochotę i mu to sprawia przyjemność, bo jest to coś, z czym potem dzień w dzień wychodzimy na te spacery, no to jeżeli to nam da tak odrobinę więcej radości na tym spacerze, to czemu nie?
Czyli nie jest to przerost formy nad treścią.
Nie, myślę, że naprawdę to jest coś, co potrafi umilić ten czas.
Dla ciebie jako dla rodziny wielodzietnej, mamy rodziny wielodzietnej, bardzo dużo się ostatnio w Polsce zmienia. Karta rodziny 3+, 500+. Jak możesz ocenić tą politykę prorodzinną, która jest w Polsce stosowana?
Wiesz co, wydaje mi się, że to na pewno jest duże wsparcie dla rodziców i na pewno w rodzinach wielodzietnych to wsparcie jest na pewno odczuwalne. Oczywiście niepokoi mnie to, jaki to będzie miało wpływ na budżet państwa. Nie, mam nadzieję, że jacyś specjaliści to sobie dobrze policzyli, że się wszystko zgadza.
Szczególnie w tym czasie przedwyborczym, w czasie kampanii, pojawia się taka dyskusja, czy 500+ powinno być przyznawane osobom najbogatszym z tych wyżyn finansowych. Czy ty uważasz, że to jest wsparcie, które właśnie również tym najbogatszym powinno zostawać przyznawane?
Wiesz co, myślę, że jest to pomoc, którą ja dostrzegam, doceniam, ale ja sama osobiście, jeżeli te środki byłyby rozdysponowane w inny sposób, na przykład gdyby był większy dostęp do publicznych żłobków i przedszkoli, to nie miałabym nic przeciwko temu.